Dzień dobry. Przepraszam najmocniej. Maseczka to podstawa. W czym mogę panu pomóc?
Dzień dobry. Słyszę, że dużo osób u pana przebywa.
Co tam dużo? Ledwie z dwadzieścia.
No, rozumiem. Tak się składa, że jestem z sanepidu. Doniesiono nam, że mimo zakazów u pana odbywa się impreza na większą niż dopuszczalna ilość osób. Będę zmuszony wystawić karę administracyjną.
No ale jak to? Że co, że... A tak w ogóle to kto doniósł?
Sąsiad spod piątki. Pan... Yy, godność tego pana?
Menda jedna. On nie ma godności.
Mniejsza z tym. Nie wie pan, że są obostrzenia co do ilości osób na Wigilii? Do pięciu osób.
Ale się porobiło. No ale żeby aż tak? No przecież to są rodzinne święta, bliscy chcą być ze sobą. Co niby oni mają zrobić, żeby się spotkać?
No, mogą się umówić na pasterkę.
Jak to?
Oj, widzę, że nie zna pan podstaw. Zatem przypomnę panu. W kościele może przebywać nawet pięćdziesiąt osób. Na pogrzebach i konsolacjach do trzydziestu, a w domach na Wigilii maks pięć. Jasne. Dobrze. W takim razie poproszę o pański dowód i będziemy wypisywać, wypisywać karę za przekroczenie dopuszczalnej liczby osób na Wigilii.
Powiada pan, że na pogrzebach do trzydziestu?
No, takie jest prawo.
Taki był młody, ruchliwy. Wczoraj odszedł. Rozumie pan?
O czym pan mówi? Co się stało?
Mój karp. Wczoraj zrobił ostatnie.
Co?
Przed godziną był pogrzeb. A teraz słyszy pan. Stypa.
Co tam słychać w domu, Weronika? Mm? Mm, świetnie. Zuzia, podaj to. O, świetnie. Mm, mm, wyśmienicie. Mm. Mm, dzięki. Dobra. Mm.
Może jakąś kolendę zaśpiewamy?
Mm. Kolendy? No, mam jedną. Taką, wiesz, taką bardzo znaną, nie? Na przykład wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Otwierać! Sanepid!